Jo, widzowie, z tej strony Fajterciak. Witam serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. To jest kolejny materiał z naprawy mojego kanału. Dokładnie tak. To jest ostatni materiał z naprawy mojego kanału, w którym zakończymy tę miniserię. Na przestrzeni ostatniego czasu zmagałem się bardzo z tym, żeby poprawić wszystkie materiały na moim kanale. Pododawać opisy, tagi, poodpowiadać na wszystkie komentarze, porobić playlisty, po prostu pozmieniać wszystko. Napisy końcowe, karty w materiałach, w sensie wiecie, to takie i co się wyświetla, tak? Na chwilę obecną skończyłem. Naprawiłem swój kanał. Dokładnie tak. Jestem niesamowicie zadowolony, bo się udało. Wow, to było niewiarygodnie ciężkie i ostatnio mega dużo zapierdzielałem, żeby to poprawić, ale w końcu się udało, więc jestem z siebie niesamowicie dumny, jestem z siebie niesamowicie zadowolony. Mój kanał, wszystkie filmy teraz wyglądają tak, jak chciałbym, żeby wyglądały. Jeżeli, widzu, widzko, jesteś ze mnie zadowolony, zadowolona, dumny, dumna, to możesz zostawić suba, lajka i miły komentarz tam na dole w ramach takiego jakby pogratulowania mi, że mi się udało. A ja będę ci niewiarygodnie wdzięczny za to wszystko. Naprawiłem swój kanał i teraz będę musiał dbać, żeby go więcej nie zepsuć. Poprawiłem nawet materiały, w sensie zacząłem tworzyć inne materiały, zacząłem tworzyć materiały, które nie są stricte tylko i wyłącznie vlogowe. I jestem z tego faktu bardzo zadowolony, bo mam wrażenie, że ostatnio nagrywam materiały na bardzo ciekawe tematy. Pozostało teraz tylko dbać o to wszystko i znowu się nie zatracić, żeby ten kanał znowu w przyszłości nie został zepsuty. Mam nadzieję, że tylko i wyłącznie jeden raz takie coś się zdarzyło i że faktycznie teraz będę dbał o te wszystkie filmy, materiały, o cały mój kanał i że faktycznie będzie wyglądał dobrze. Czy tak będzie? Czas pokaże, ale mam nadzieję, że tak. Cóż, to jest taki krótki materiał, w którym po prostu chciałem się pochwalić, że wyszło i udowodnić niektórym, że widzicie, udało się, dało radę poprawić. I tyle, po prostu. Także co, kończymy tą serię. Jestem zadowolony. Nic więcej chyba nie mam do dodania, bo po prostu jestem zadowolony z faktu, że wszystko poprawiłem. My widzimy się chyba za kolejny tydzień w kolejnym materiale. Ja byłem Fajterciak. Tym razem takie krótkie wideo. No cóż, chciałem po prostu domknąć pewien rozdział, tak? I tyle. Widzimy się za kolejny tydzień. Do następnego. Jo!